Krok do tyłu. Krok do tyłu. O dobra, tutaj i mów, kiedy gotowa.
Już.
No to dawaj.
Wieje wiatr, wieje wiatr, a my wszyscy chowamy się za parasolką, a wieje wiatr, ucieka nam parasolka, parasolka.
A jak o tej błyskawicy?
Błyskawica. Ale potem będzie po tej piosence bohaterskiej Błyskawica Skmot. A my wszyscy robimy, a my wszyscy się luzujemy sobie taką, taką i my wszyscy się trzymamy i lecimy tak jak opoja, jak opoja. Już mamy palarinkę. Niebieską jak melinka.
A teraz poprosimy o tęczy.
I tany. Tany, tany.
No, błyska.
My wszyscy musimy spać, bo to nasze obrobiło.
Oluś się tu dorwał.
Do robienia pizzy, no. Oluś.
I tak, tak.
Oliento, jak tam twoja?
Dobra. Tam jest moja.
Tak.
No Lusia, daj tą błyskawicę grzmot, proszę cię.
Ja będę sobie pospała.
Dobra, no, a jak ta piosenka z tą błyskawicą?
Błyskawicą luźną.
No.
Błyskawica Skmot.
Ana.
I musimy tylko wytrzeć już.
Dobra.
Nie.
No, jak to było?
Błyskawica Skmot. A na niebie. Tancia.
Pięknie.
Błyskawica Skmot. Błyskawica Skmot. A na niebie.
No, jak to było?
Błyskawica Skmot. A na niebie. Tancia.
Co?
Błyskawica Skmot. Dobra, tam robię.
<laughs>